Za namową kolegi chciałem Państwu pokazać chyba najtańszą pompę ciepła do domu. Jest podpięta pod dom sto piętnaście metrów plus garaż. E, parametry pompy. Jest to pompa trzy i pół kilowatowa, podpięta najprostszym z możliwych sposobów. Za chwilę pokażę z zewnątrz, jak jest skonstruowany wymiennik. Może uda się nam nagrać defrost. Może ktoś będzie zainteresowany. A pogodę mamy taką. W nocy było minus dwa. Pompa założona na próbę. Zobaczyć, czy się spisuje, jak to wszyscy chwalą, i chyba będzie chodziła na zawsze. Obok mamy jeszcze jednostkę klimatyzacji, co obsługuje, e, piętro. Tam dalej na końcu jeszcze jest jedna, co obsługuje parter budynku. Powiem tak, czekam cierpliwie na defrost, ale się chyba nie doczekam. W tej chwili jest jakieś zero stopni, ale jak ktoś będzie nainter-, zainteresowany mocno, to nagram specjalnie krótki filmik. A z tego miejsca chciałbym pozdrowić pana Sławomira, który mieszka na ulicy Potockiego. Witam. Teraz chciałem pokazać wymiennik wewnętrzny. E, analogicznie rury, które wychodzą na zewnątrz. Jest to zasilanie gazu z jednostki i powrót gazu, zasilanie dwieście trzydzieści woltów i kabel sterujący jednostką wewnętrzną, nie pamiętam, bodajże pięć żył. Idąc tutaj dalej, o tak pokażę, jest nawinięty wąż stomilowski F I czterdzieści wewnątrz, y, przez który idzie rura miedziana, która ma owinięte wokół siebie spiralnie drut aluminiowy trzy milimetrowy, który, tak powiem, żeby mieszał tą wodę w obiegu. Mm, tutaj mamy czujniki temperatury, zasilanie gazu pięćdziesiąt jeden, powrót gazu trzydzieści sześć, bo w tej chwili jest w jakimś czuwaniu.
Po drodze mam zawór, zawór zamykający, wyjście na, to jest wyjście na już wpięcie do boilera. Mam boiler trzystulitrowy oraz grzejniki. Grzejników mam sto żeberek aluminiowych oraz czterdzieści metrów podłogówki i boiler trzystulitrowy. Ale jeszcze wracając tutaj, pokażę, o, tutaj jest pod spodem niezabudowana, najprościej jak się dało, jednostka sterująca przymocowana. Wychodzą dwa czujniki temperatury <clears throat> do gazu, zaraz pokażę, gdzie idą. Wentylatorek, proszę, widać jak pracuje. Nie chciałem zastępować żadnym rezystorem, żeby to po prostu położyłem go i tutaj kolega się ze mnie śmiał, proszę popatrzeć. Tłumik drgań z gąbeczki. Tu jeszcze jest silniczek od żaluzji. Poniżej idzie kabel do sterowania. Ja sobie tu tak napisałem. Defrost włączone. O, teraz się świeci dioda. Można czas ustawić, wyłączyć, włączyć. E, niedługo, bo już zamówiłem taki klucz specjalny, żeby z aplikacji sobie włączać i wyłączać. Obok wisi pilot. O proszę, jak zmniejszę, to ładnie reaguje. Tutaj idąc dalej, <clears throat> po rurach wpiętych do centralnego ogrzewania do, oraz do boilera. O, tutaj mamy zbiornik z dwoma wężownicami trzystulitrowy, który jest również podpięty pod tą pompę ciepła. I tam wchodzi, tylko nie widać, do ściany. Sterowanie ogrzewaniem dodatkowo jest pompka obiegowa na budynek jest zwykła. Oraz tu pokażę, jest taki czujnik Salus. Zaraz pokażę, jak działa. W tej chwili tutaj w kotłowni jest dwadzieścia i osiem. Spróbujemy zmniejszyć przykładowo. Tylko jedną ręką to jest bardzo źle. Na o, temperatura. Nie. Temperatura. O, mruga. Ustawimy, że chcemy siedemnaście w domu mieć. Dajemy OK.
O, nic się nie dzieje. Dlaczego? A nie, po chwili była zwłoka, proszę. Wyłączyła się pompka i już nie idzie ogrzewanie na budynek. Automatycznie tutaj jednostka, jak osiągnie zadaną temperaturę, to wyłączy się. Po prostu wejdzie w czuwanie. I wracając tutaj, gdy znowu e, spadnie poniżej zadanej temperatury, pompka się włącza, cała jednostka się włącza. Tutaj odnośnie jeszcze czujników, to są wyprowadzone w najprostszy możliwy sposób. Tutaj mamy, już patrzę, czterdzieści sześć stopni powrót zasilania. To jest tylko tak włożone. Uważam, że to najlepsze możliwe miejsce. A drugiego chyba nie zobaczymy. Tutaj idzie do rurki gazowej, no żeby nie osiągnął gaz temperatury krytycznej i nie zepsuła się jednostka. Jeszcze tutaj o, postaram się odchylić. Mhm. O proszę, w jaki to jest prosty sposób skonstruowane. Rurka zasilająca gazowa, e, jakaś tam mufka baryłkowa, redukcja, redukcja do jednego cala. Tam idzie dalej spiralnie, wychodzi wyjściem, no i wraca do jednostki zewnętrznej. A poprzez trójnik, o, tutaj ładnie widać, rurą idzie, tutaj jest akurat powrót zasilania z budynku, który ogrzewa e, grzejniki, podłogówkę oraz zbiornik. Oczywiście mogę sobie na lato wyłączyć, e, bo mam zawór, i włączyć do ogrzewania sam e, zbiornik na ciepłą wodę, ale nie korzystam z niego, gdyż mam solary na dachu, trzydzieści sześć rur. No i na razie to wszystko. Może w następnym filmiku nagram, bo tutaj poniżej jest fotowoltaika zrobiona samemu. Na razie dziękuję. Chciałem jeszcze pokazać, jak ładnie załącza się i wyłącza się obieg centralnego ogrzewania poprzez sterowanie sterownikiem Salusem. Tutaj jest dwadzieścia jeden stopni w kotłowni. Zmienimy, żeby było nam dwadzieścia pięć, proszę. O.
Może dajmy dwadzieścia cztery i OK. No i wysłał sygnał do pompki obiegowej, która się załączyła i podaje ciepłą wodę na budynek do ogrzewania.